Hydrosprzęt zajmuje się naprawą, sprzedażą, wynajmem maszyn budowlanych oraz części zamiennych i podzespołów. Podstawową działalnością firmy jest odbudowa i remonty maszyn budowlanych. Profesjonalny zespół ludzi, nowoczesne urządzenia są gwarancją wysokiej jakości świadczonych usług. Jako autoryzowany dystrybutor Huty Stalowa Wola oraz firmy Cummins dysponujemy asortymentem oryginalnych części zamiennych. Specjalistyczne stanowiska naprawcze oraz wykwalifikowany zespół na każdym etapie procesu odbudowy maszyn dba o wykonanie usługi zgodnie z dokumentacją techniczno-ruchową producenta. Proces odbudowy odbywa się zgodnie z systemem jakości ISO. Posiadamy własne samochody transportowe. Oferujemy szybki dowóz i odbiór maszyn do i od klienta. Posiadamy w ciągłej sprzedaży maszyny budowlane różnego zastosowania. Dostosowujemy maszyny do indywidualnych potrzeb klienta. Firma posiada uprawnienia do napraw maszyn wojskowych Aqua. Dysponujemy nowoczesnymi samochodami serwisowymi. Hydrosprzęt. Precyzja, szybkość, najwyższa jakość.